Siema YouTube, dzień dobry wszystkim. Ja ubrany w stylu militaria, bo ruszyliśmy na zwiady i dziś nie w Tarnowie, a w Dębicy lądujemy na rynku po to, żeby namówieni komentarzem mini mini odwiedzić wszystkie obecne tu kebaby. Cztery na rynku, dwa w pobliżu, ile wszystkiego nie wiem, na ile znajdziemy miejsce też nie wiem, ale tyle ile miejsca będziemy mieli, tyle dopeklujemy i wybierzemy najlepszego dębickiego kebaba. Czy coś jeszcze ciekawego kulinarnie spotka nas tu dziś? Tego nie wiem, ale liczę, że tak, bo plany są. Zobaczymy, jak wystarczy nam czasu i miejsca na karcie pamięci. Tymczasem bez zbędnego przedłużania zapraszam na odcinek. Okazuje się, że pierwszy kebab jest tutaj zaraz już i właściwie był widoczny w tle wtedy, kiedy jeszcze szliśmy sobie w kółeczko. Anatolia Doner, tak się nazywa ten kebab. Kukniemy szybko na oceny. Na sześćset pięćdziesiąt jeden opinii cztery i trzy dziesiąte gwiazdki. Dobra, bierzemy po prostu kebaba rollo w okolicach dwóch dyszek i wracamy na rynek spróbować. Dzień dobry. Poproszę kebaba w okolicach dwóch dyszek, czyli to będzie w cieście średni, mięso mieszane, sos mieszany.
dziewiętnaście. Tak, mieszany, mieszany.
Mieszane, mieszane. Przyjechaliśmy znaleźć najlepszego dębickiego kebaba. To będzie tu?
Chyba tak.
Chyba tak? Git.
Pan zje, to pan oceni.
Taki jest pomysł. Taka jest idea. Bo trochę tu tego jest, nie? Podobno na samym rynku cztery?
Tutaj jest, tam jest jeszcze jeden, tutaj jest drugi, trzeci jest tam. W stronę stacji jest jeszcze jeden, to też jest nasz.
Okej. No tak sobie czytam opinię. Mam nadzieję, że przyrządza nam kebaba Mesut, czyli właściciel. Bo podobno wtedy jak Mesut robi kebaba, to kebaba najlepsza. Jest to taka kebaba zawinięta w tortillę niestety. Na pierwszy rzut oka widać, że jest to tortilka, ale dosyć ładnie przypieczona, nawet chrupie pod paluszkiem, więc nie powinno być źle. Przesuszyło ją, więc zaraz wgryzę się w te kawałki mięsa widoczne tutaj na górze. Sałatki na razie widać niewiele, na pewno jest tutaj biała kapusta i tyle widzę na pewno. Widzę jasny sos u góry, widzę mięso. Może spróbujmy najpierw samego mięsa. To jest włos? Nie, chyba nie, ale i tak to wyrzucę. O kurwa. Straszny pasztet. W sensie tłusta, e, rozpadająca się w taki sposób rozsmarowujący się. No ale nic, no może w całej kompozycji. Spróbujmy całej kompozycji razem z tym plackiem. Mięso, nie wiem, nazwijmy je wołowym na potrzeby tej recenzji, bardzo kiepskiej jakości. Nieprzyjemny posmak zostawia w ustach takiego tłuszczu, takiego łoju delikatnie. Ratuje to kurczak, który tutaj się pokazuje.
Kurczak dużo, dużo lepszy. Ma ciekawe, ciekawe połączenie smaków, jeżeli chodzi o przyprawy. Sam w sobie jest już troszeczkę tylko pikantny, może nie tyle pikantny, co doprawiony. Po prostu intensywnie doprawiony, dzięki czemu ma smak. Kula pasztetula niestety ma tylko smak samej siebie i jest to smak takiego tłuszczu, no nie, nie mój smak totalnie. Jeżeli chodzi o sosy, to smaczne. Nie jestem w stanie ich jakby już teraz rozróżnić na tym etapie, kiedy wgryzłem się głębiej, ale połączenie tego łagodnego i ostrego na tej kuli ją ratuje, jakby bez, bez tego sosu nie, niezjadliwe dla mnie. Jak na ten moment jest to pierwszy dębicki kebab, no i nie zachwycił. Jeżeli to będzie najlepszy kebab w Dębicy, to słabo. Jeżeli to jest najlepszy kebab w Dębicy, to zapraszamy do Tarnowa, no bo to gdyby miało wylądować w rankingu, to, to wylądowałoby za Mustafą. I to tym Mustafą ze Szkotnika, a nie tym Mustafą z Westa. Mustafa też już jest na liście, tak więc ten, no to jest pozycja za naszym Mustafą z Szkotnika. Nie do polecenia, to na pewno. To jeżeli chodzi o to, czy przyjechałbym do Dębicy dla tego kebaba, to na pewno nie. Czy znajdziemy powód, żeby przyjechać do Dębicy tak po prostu na kebaba? Mam nadzieję, że tak. Idziemy do następnego. Mhm. Próbuję spłukać łój po tamtym kebabie, Anatolia, ale przed nami już jest Noor Kebab. Tam widzę City Kebab, także blisko wszystko. Tutaj panie zajadają się produktami któregoś z nich. Nie wiem którego, wyglądają na zadowolone, więc mam nadzieję, że my też będziemy zadowoleni. Pójdziemy najpierw do Noor Kebab, potem pójdziemy do City Kebab. Dzień dobry. Ja poproszę tego za dziewiętnaście złotych średniego. Mięso mieszane, sos mieszany. Do ręki. Chodźmy na zewnątrz. Czekamy. Tak samo jak w Anatolii, dziewiętnaście złotych cena kebaba. Mięso na kijach nie, nie zachęca. E, wszystko wygląda jak kula, chociaż kurczak kończy się tak mocno, że nawet jeżeli był na swój sposób kraftowy, w sensie robiony tutaj, przygotowywany na miejscu, to ciężko to stwierdzić jednoznacznie, no bo końcówka. W sumie jest godzina piętnasta, szesnasta godzina w niedzielę. Ruch może być duży w takich dniach, przy takiej pogodzie. Raczej ludzie wyłaniają się na miasto, spacerują, a spacery to zużywanie Spacery to zużywanie kalorii, więc dobijanie kalorii przy pomocy kebaba może okazać się dobrym pomysłem. Anatolia.
No tak średnio bym powiedział.
Mam nadzieję, że Noor pokaże coś więcej. W odwodzie mamy jeszcze City i mamy jeszcze parę innych miejsc. Mam nadzieję, że to drugie rollo no uratuje dobre imię Dębicy, no bo jeżeli wszystko jest takie jak ten pierwszy, no to nie ma tu czego szukać tak naprawdę. Pierwsza różnica jest taka, że tutaj zamiast tortilli mamy pitę i to pitę w takim dosyć przyjemnym stanie przypieczonym. Wagowo dosyć podobnie jak w pierwszym przypadku. Nie ma tutaj nic więcej, nic mniej, cena identyczna, tu dziewiętnaście złotych, tam dziewiętnaście złotych. Najważniejszy jednak będzie smak. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Zrobimy sobie tak ten ryneczek po przekątnej. Tym razem na ławeczce, żeby lokalnej fauny nie niepokoić, nie budzić, nie płoszyć. To na uboczu stestujemy, ale chodźmy, bo kebab mi stygnie. Taka jest kebaba, ładna kebaba. Na wygląd mi się podoba, na smak mam nadzieję, że też. Tamtego już udało mi się e, spłukać i zapomnieć. Sporo ciasta będzie od góry kurczątko, no ale dobra.
Ten wygląda lepiej.
Smakuje też lepiej. No i powiem Wam tak. Z tych dwóch Noor Kebab zdecydowanie lepszy niż Anatolia. Co prawda to też nie jest jakiś górnych lotów kebab w porównaniu, nie wiem, do naszego sułtana. To daleko, daleko za nim. Się fleksują Lamborghini. W porównaniu do naszego sułtana to daleko, daleko. Natomiast w porównaniu do naszego Mustafy na przykład, to już bardzo podobnie. Odrobinę lepiej. Jest znacznie więcej mięsa w stosunku do sałatki. Nie mogę się dogrzebać kurczaka, natomiast on się kończył i były go tam już jakieś resztki, więc podejrzewam, że większość dostaliśmy wołowiny, wołowiny, baraniny, wołowiny, nie wiem z czym tam jeszcze. Jest to kulka, ale nie jest taka pusto tłusta, tylko dosyć soczysta i krucha. Nie aż tak jak w Mustafie na Szkotniku, gdzie ona się sypała w takie granulki. Zdecydowanie lepiej doprawiona. Słodkie mięso, raczej na, na słodko doprawione, więc pewnie czerwona papryka. I tutaj to mięso, nawet próbowane same, samo, zdecydowanie przyjemniejsze, więc w klasyfikacji dębickiej no zdecydowanie Noor i to zdecydowanie Noor wyprzedza Anatolię. Co będzie dalej jeszcze nie wiemy. Do Goldena w opiniach Nura było napisane, że jest kiepsko i że zapraszają do Goldena, więc my też pójdziemy do Goldena po City Kebab, bo City już widzę gdzie jest, a Goldena będziemy musieli jeszcze szukać. Sosy, no, wziąłem mieszane i nie czuję ostrego. Jogurtowe nadzienie, doprawione delikatnie pewnie czosnkiem. Mm, jest kura. Kurczak ukrył się nieco głębiej i również kurczak połączony z sałatką. Sałata, no niedziela, motocyklistów sporo. Tak samo jak w poprzednim przypadku, tutaj kurczak, kiedy włącza się do, do gryza, to zdecydowanie poprawia smak całości. Więc znowu, no, ta kulka nie jest super jakości, ale jest lepsza niż w poprzednim. Z kolei w połączeniu z kurczakiem robi fajną robotę. Sosy, które podbijają te smaki, też nie są, nie są kiepskie, nie jest to jakiś strasznie płynny sos, nie rozlewa się. Mało sałatki, dużo mięsa, to też jest zaleta. Mała salata, mięsa full.
Mała sałata, mięso full.
Mała sałata, mięsa full, chyba tak śpiewał król z Radzymina. Biała kapusta z marchewką, bardzo podstawowa sałatka, więc dobrze może, że nie ma jej dużo, bo no, nie było tam żadnych ciekawych e, dodatków typu pomidor, typu ogórek, to, to się nie pojawia w tych e, podstawowych wersjach, może gdzieś tam za dopłatą na talerzu, nie wiem. Natomiast dostaliśmy e, tylko tą marchewkę z kapustą, praktycznie rzecz biorąc. Jako całość pierwsze miejsce dębickie, a u nas... A u nas nad Mustafą po prostu tym naszym w ogólnej klasyfikacji nad Mustafą ze Szkotnika. My tymczasem idziemy do City Kebab zobaczyć, jak wygląda sytuacja po sąsiedzku, bo To jest D B Killera załóż. Jak wygląda sytuacja po sąsiedzku, bo e, Noor Kebab i City Kebab dzieli od siebie nie więcej niż pięćdziesiąt metrów. Dobra, za mną jest już City Kebab. Lokal z zewnątrz nie zachęca, ale być może zupełnie inaczej będzie w kwestii smaku i samego wyglądu jedzenia na ten przykład. Pierwszy kebab był zróżnicowany etnicznie, drugi jednolity etnicznie, egzotyczny. W trzecim jeszcze nie wiemy jak jest, ale zaraz wejdziemy do środka i spróbujemy trzeciego dębickiego kebaba. No póki co dół tabeli Powiatowej Ligi Kebabowej, ale może akurat tutaj znajdziemy nowego lidera, kto wie. Chociaż nie chciałbym jeździć na swojego ulubionego kebaba tak daleko. Chodźmy do lokalu. Ja poproszę kebaba w... Czyli mamy do wyboru albo pita, albo... albo to, i ciasto to jest tortilla, tak?
Tortilla, tak.
To nie, to, to pita, średni, mięso mieszane, sos mieszany. E, mamy już kebaba City Kebab. No sam lokal w środku, tak jak z zewnątrz, nie zachęca. Kebaba dostajemy w takiej formie pierożka jak z tarnowskiego Efesa mniej więcej. E, wracamy na naszą ławeczkę na dębickim rynku i próbujemy tego pakuneczku. Solidna, solidna porcja. Przez, już przez skórę tej pity czuć, o, czuć sambal, więc myślę, że tutaj klepnie ostrym mocniej, bo no czuć go ewidentnie. Czyli ta dębica, ta dębica trochę taki Tarnów, tylko skondensowany. Tutaj każdy musi piecować swoją furę. Nieważne, czy jedzie nową B M ką, czy starą Landarą. Jak tylko mu coś tam grzechocze pod maską, to piec. Jak wsiadają do auta, to od razu muzyka. Na motocyklu też odcinka przy każdym zwalnianiu do świateł. Głośno tu strasznie, jak na takie małe miasto. No ale wracając do tematu kebaba. Najciekawszy sałatkowo. Tu jeśli chodzi o rzeczy, które pojawiają się w tej części warzywnej, to jest ich więcej, bo jest jakaś kosteczka pomidora. Jest cebula czerwona, którą czuć wyraźniej, bo jest w takich większych plasterkach. Oczywiście standardowo marchewka biała, sałata, kapusta, to też się pojawia. Sos faktycznie wyczuwalny był na dzień dobry ten, ten ostry i jest to ten kwaskowaty, ja to nazywam sambalem, nie wiem czy poprawnie, ale dla mnie ten kwaśny sos ostry to sambal i to właśnie tutaj wybija się na pierwszy plan. Jeżeli chodzi o jakość mięsa, niezłe. Smakowo znowu jest to wyżej niż ten pierwszy kebab Anatolia, a w porównaniu do Noor Kebab dosyć podobnie. Pozwolę sobie jeszcze kilka razy skosztować, wkąsnąć się jeszcze parę razy, żeby dojść do sensownego i ostatecznego wniosku w temacie tych trzech kebabów.
Kebaba oceniać należy jako kompozycję całości, więc ten z Dębickich wyląduje zaraz za Noor Kebab, tak samo w klasyfikacji ogólnej, dlatego, że iż, gdyż, ponieważ warstwa warzywna jest tutaj lepsza, natomiast mięsna i sosy są gorsze niż w Noor. Jako całość kompozycji za osiemnaście złotych, no gdyby, nie wiem, pozostałe dwa były zamknięte, Noor jest obok i nie działałby na przykład, to można by wybrać tego. Anatolii odpuszczam całkowicie, no mnie nie podpasowała, nie wykluczam, że jest wiele osób i całe um, pokaźne grono odbiorców, którym tamten kebab smakuje właśnie najbardziej. Dla mnie w tych trzech Noor Kebab miejsce pierwsze, City Kebab miejsce drugie i Anatolia miejsce trzecie. Tak bym to określił. No jeżeli chodzi o tego kebaba, po wgryzieniu się w głębiej, wygląda on w ten sposób. Zdecydowanie na plus pita, która no jak dla mnie jest bardzo fajnie przygotowana, jest świeża i wypieczona na chrupiąco w tych miejscach, w których dotykał jej grill. Kurczak bez smaku, troszeczkę suchy. Z kolei kulka mm, też doprawiona gorzej niż ta w Noor Kebab, w związku z czym nie pozostaje mi nic innego, no bo tamta fatalna, ta w tym pierwszym kulka jedynie kurczak ją ratował. Tutaj warzywa na plus, mięso, sosy nie najgorsze, ale w Noor lepsze. Tak więc dobrze, my dalej zostajemy w Dębicy. Idziemy próbować kolejnych kebabów, żeby zrobić to wszystko za jednym zamachem. Natomiast, żeby specjalnie nie przedłużać tego odcinka, to w tym to już wszystko. My widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku z Dębicy. Ten program nazywa się Leliwy Subiekt, to jest Powiatowa Liga Kebabowa. Ja jestem Łukasz. Do zobaczenia. Pa! No a ja widza jeszcze na koniec oczywiście pozdrawiam i przypominam, że jeden, drugi film, subskrypcja, dzwoneczek. My widzimy się w kolejnych programach. Następny również z Dębicy, także śledźcie uważnie.